czternastego listopada w Sali Rycerskiej dzierżoniowskiego ratusza odbyła się pięćdziesiąta piąta sesja Rady Miasta. Było to ostatnie spotkanie radnych podsumowujące ich czteroletnią pracę w samorządzie.
Podziękujemy wszystkim radnym za pracę w Radzie w minionej kadencji, jak również złożę sprawozdanie ze swojej działalności przed Radą Miejską. Złożył również takie sprawozdanie burmistrz, pan Marek Piorun oraz szefowie stałych komisji Rady. W ostatniej części będziemy drobnymi upominkami dziękować wszystkim tym, z którymi, z którymi przez ostatnie cztery lata pracowaliśmy.
Sesja rozpoczęła się od wręczenia odznaczenia państwowego panu Mateuszowi Cegiełce. Dekoracji dokonał wojewoda dolnośląski Tomasz Smolarz.
Wniosek pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego, mieszkaniec Dzierżoniowa, pan Mateusz Cegiełka, uhonorowany zostanie Krzyżem Wolności i Solidarności. Jest to bardzo ważne odznaczenie.
Krzyż jest dla mnie bardzo ważny i dlatego przed chwilą dedykowałem ten Krzyż Wolności i Solidarności mojemu dziadkowi Marcinowi, powstańcowi wielkopolskiemu i mojemu tacie Ignacemu, cywilnemu uczestnikowi Powstania Warszawskiego, za to, że wychowali mnie w tych tradycjach patriotycznych i kiedy przyszła ta chwila, w której ja powinienem zachować się tak jak oni wcześniej, czyli w czasie stanu wojennego, nie miałem żadnych wątpliwości, że tak powinienem właśnie postąpić. I cieszę się, że po latach te moje dokonania, które oczywiście nie byłyby tak ważne, gdyby nie złożyło się na to seria dokonań ludzi, którymi współpracowałem, ludzi z pierwszej Solidarności, Duszpasterstwa Ludzi Pracy, z Komitetu Obywatelskiego Solidarność. To właściwie również dzięki nim otrzymałem dzisiaj ten Krzyż Wolności. Dzięki tej współpracy, dzięki wspólnej walce z komuną, dzięki wspólnej walce o wolną i niepodległą Polskę. I z tego miejsca dzisiaj także chciałbym im serdecznie za to współdziałanie w tamtych czasach, czasach P R L-owskich, serdecznie podziękować.
Podczas sesji przewodniczący Rady Miejskiej i burmistrz Dzierżoniowa podsumowali szóstą kadencję Rady Miejskiej.
Ja myślę, że te cztery lata to było budowanie fundamentów, dobudowywanie fundamentów pod to, żeby Dzierżoniów bardzo mocno się dalej rozwijał. Po to, żeby ta przeszłość, która była, minęła teraz, te cztery lata, było dobrą podstawą do tego, aby budować przyszłość, aby nowa kadencja Rady Miejskiej Dzierżoniowa, czyli ta siódma, miała takie mocne podstawy do tego, aby rozwijać dalej nasze miasto.
Nigdy nie szukałem opozycji, współpracowałem zawsze ze wszystkimi.
I te ostatnie dwanaście lat, jak jestem burmistrzem, ja oceniam sam pozytywnie, dlatego że była to praca zespołowa. Miałem wielkie wsparcie przez te dwanaście lat z Rady Miejskiej. Wspólnie ustalaliśmy każdą strategię, każdą, każdy plan i naprawdę to nie jest chwalenie się, ale to stwierdzenie faktu, że w Dzierżoniowie Rada stanęła na wysokości zadania i mocno wspierała e, działanie burmistrza.
Uczestnicy sesji wysłuchali również sprawozdań z pracy Komisji Stałych Rady Miasta za lata dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego. Spotkanie zakończyło się wręczeniem wszystkim radnym i pracownikom Urzędu Miasta zaangażowanym w pracę samorządu podziękowań i drobnych upominków.